Dzień dobry, witam serdecznie. Klasycznie zrobiłem sobie kawę do odcinka i będziemy dzisiaj rozmawiali o kinie. Konkretnie chodzi o filmy, które opowiadają pośrednio bądź bezpośrednio o kwestii wykluczenia. Przypomniałem sobie filmy, jakie zobaczyłem dotyczące rasizmu i generalnie ogólnie pojętej dyskryminacji i w ten oto sposób powstała lista pięciu głównych tak naprawdę filmów, jakie chciałbym wam przedstawić. Część z nich jest znana, część z nich jest mniej znana, może akurat jesteście w stanie podzielić się czymś ciekawym, więc zapraszam oczywiście do komentarzy. Tymczasem bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Pierwszym filmem na liście jest Serce Lwa. Serce Lwa opowiada o neonaziście, który nazywa się Teppo i zakochuje się on w Sari. Sytuacja komplikuje się ze względu na to, że Sari jest matką czarnoskórego Ramadaniego. Jest to sprawny dramat psychologiczny i nie jest to kino familijne, mimo że plakat może to sugerować, jak, jak już wspomniano w niektórych recenzjach, niektóre sceny przemocowe są tam przekazane dosyć dosłownie. Chociaż tak naprawdę bez porównania do innych przedstawicieli tego gatunku, o czym będziemy rozmawiali zresztą później, jeżeli chodzi o kultowe sceny innych filmów. Obraz przedstawia szlachetną przemianę tego neonazisty, który zmienia swój punkt widzenia tak naprawdę niemalże nagle po tym, jak się zakochał. Obraz jest trochę naiwny, nie ukrywam. Przynajmniej z mojej perspektywy taki się wydawał. Szczególnie, że jest to osadzone w Skandynawii, co też wskazuje poniekąd na pewną poprawność polityczną, chociaż wiem, że te słowa mogą wywołać buczę w komentarzach. Mimo wszystko mogę obiecać, że nie będzie to zmarnowane półtora godziny. Zostajemy w Skandynawii, konkretnie w Norwegii. Film nazywa się Wyspa Skazańców. Jest to historia oparta na faktach, osadzona w zakładzie poprawczym czy zakładzie resocjalizacyjnym dla chłopców z najniższych warstw społecznych. Sama misja skupia się na nadzorze. Na nadzorze i to takim bardzo rygorystycznym nadzorze i bardzo ostrej dyscyplinie. Opiekunami są ludzie związani z środowiskiem katolickim, że tak to ładnie ujmę. Chociaż opiekunami w tej sytuacji to jest e, powiedziane dosyć bardzo na wyrost. I tutaj dokopałem się do informacji, e, że film opowiada konkretnie o norweskim zakładzie poprawczym zlokalizowanym na wyspie położonej w cieśninie Skagerrak, siedemdziesiąt pięć kilometrów na południe od Oslo, w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, bo tak jak wspomniałem wcześniej, jest to historia oparta na faktach. Numerowanie ludzi, dyscyplina bez grama miłosierdzia, brutalne wpajanie wartości chrześcijańskich, ciągła krzywda, nadzór, przemoc seksualna. I ten film bezpośrednio jako tako nie dotyczy tematu wykluczenia. Wrzuciłem go na tą listę, bo stwierdziłem, że mimo wszystko warto zahaczyć o temat resocjalizacji, tym bardziej, że możemy przenieść to bez problemu na polską tkankę i na to, jak aktualnie ośrodki resocjalizacji czy też więzienia działają. Na pewno jest to film warty zobaczenia, chociaż momentami nieco patetyczny. Ale to już ocencie sami.
American History X, czy też Więzień Nienawiści. Oryginalna wersja filmu aktualnie zajmuje trzydzieste czwarte miejsce w rankingu najlepszych filmów wszechczasów według użytkowników I M D B kropka com. Kultowy wręcz przedstawiciel tego gatunku. W głównej roli zajebisty Edward Norton, który odgrywa Dereka, e, który odbywał karę więzienia za morderstwo na tle rasowym. Znana bardzo scena i tutaj właśnie, e, nawiązywałem na samym początku do tych brutalnych scen, bo to jest jedna ze scen, która wyjść mi nie potrafi z głowy już od dawna, od kiedy zobaczyłem pierwszy raz ten film. Swoją drogą chyba wszyscy kojarzą już scenę, kiedy pojmuje go policja, a on bez koszulki ze swastyką na klatce piersiowej zakłada ręce za głowę. I on po powrocie zauważa, że grupa neonazistów, w której on uczestniczył, rośnie w mieście po prostu w siłę. Ale dodatkowo jego młodszy brat Daniel zdaje się być zafascynowany tą ideologią. Moim zdaniem jeden z najlepszych filmów o tej tematyce, zdecydowanie pokazujący, że rewolucja może pożerać własne dzieci. I wydaje mi się, że film też opowiada o tym, że człowiek, który wierzył całe życie w pewne ideały, kiedy zaczyna stawać na e, skraju życia, kiedy jest sprowadzony przez to życie tak naprawdę do rogu, jest w stanie te wszystkie ideały poddać w wątpliwość. Sama problematyka tego filmu jest absolutnie uniwersalna, nie ma tutaj stricte podziału na bohaterów dobrych i złych, na zasadzie naziści i ci dobrzy, dobrzy. Wydaje mi się, że pozycja absolutnie obowiązkowa. Gran Torino. Film, którego nie mogło tutaj zabraknąć, jeden z moich prywatnych e, top dziesięć ulubionych filmów. Możliwe, że przez postać Clint'a Eastwooda, nie mam pojęcia, chociaż sam scenariusz też jest przegenialny. Clint Eastwood ma już swoją drogą osiemdziesiąt dziewięć lat i niedawno w zeszłym roku wypuścił film Przemytnik, więc trzyma się bardzo dobrze. I w Gran Torino również klasycznie już dla niego, nie dość, że odgrywa główną rolę, to jest też reżyserem. I w Gran Torino zagrał on Walta Kowalskiego, co może też sugerować polskie korzenie głównego bohatera. I jest on starym, skwaśniałym weteranem wojennym, który jak to każdy stary, skwaśniały weteran wojenny, siedzi sobie na werandzie z piwkiem, razem z psem obok i ogląda zepsutą Amerykę, która jest kompletnie e, poza jego schematem myślowym. Konserwatywnie nastawiony do rzeczywistości dziadek, który patrzy z pogardą na żółtków i czarnych, jak to sam nazywa, nie mając też dobrego kontaktu z rodziną, która najchętniej wysłałaby go do domu starców. No i ten stary dziad siedzący na tej werandzie w końcu zostaje zaskoczony przez rzeczywistość. Tramwaj przejechał albo pociąg. Otóż do domku obok wprowadza się rodzina Azjatów. Dodatkowo w ramach takiej kryminalnej inicjacji jeden z członków tej rodziny próbuje mu podpieprzyć Forda Gran Torino tytułowego już. Film absolutnie przegenialny, świetny dramat, ale dodatkowo również e, przy okazji naszpikowany czarnym humorem. Ciężko mi wypowiadać się tak naprawdę na temat tego filmu, bo ja w nim osobiście nie widzę kompletnie żadnych słabych stron. I możliwe, że scenariusz sam brzmi sztampowo i zarys fabuły ze względu na to, że mamy amerykańskiego tradycjonalistę i tradycjonalną Grupę imigrantów, która sprowadziła się do sąsiedztwa, dodatkowo jeszcze uwikłanych w kryminalne sprawy. A dodatkowo jeszcze ten chłopak uwikłany w te kryminalne sprawy, wychowany wśród większości kobiet, odnajduje wzorzec wśród tego wojennego weterana, który na niego spluwa. Bo w przeszłości strzelał do takich jak on. Jednakże nic bardziej mylnego, jakby to rzekł Radosław Kotarski. Ja osobiście z czystym sumieniem mogę cię zapewnić, że film mimo wszystko bardzo cię zaskoczy. Chyba że widziałeś go piętnaście razy jak ja. Niebieskoocy. Film dokumentalny na sam koniec. Film przedstawia doświadczenie prowadzone przez Jane Elliott, e, która badała rasizm w Stanach Zjednoczonych. Otóż w dziewięćdziesiątym piątym przeprowadzono eksperyment. Wzięli grupę osób i podzielili ją na pół. Według jednej kompletnie nieistotnej cechy, na którą oni nie mieli wpływu, jak można się domyśleć po tytule, chodziło o kolor oczu. Ludzie, którzy mieli niebieski kolor oczu, zostali po prostu potraktowani oczywiście na rzecz badania jako ci głupsi, jako ci mniej inteligentniejsi, jako ci mniej wartościowi. Cholernie niewygodny film dokumentalny, który uwypukla przerażającą prawdę i wydaje mi się, że jest to dokument, który powinien być absolutnym must have, jeżeli chodzi o godziny wychowawcze w szkołach. Przede wszystkim dlatego, że e, sam zamysł tego filmu jest na tyle uniwersalny, że można go przełożyć na inne formy wykluczenia, na seksizm, na homofobię, na transfobię i całą resztę. Więc może być to świetny punkt do dyskusji na temat wykluczenia części społeczeństwa poza nawias ze względu na cechy, na które niektórzy nie mają wpływu. Sam fakt, że sami uczestnicy tego badania wytrzymali nie dłużej niż dwie i pół godziny, już chyba nie pozostawia żadnych wątpliwości. Sam film uważam absolutnie za obowiązkowy. Eee, naprawdę myślę, że społecznie zdziałałoby wiele, gdyby każdy go zobaczył. Fakt, że jest dosyć ciężko dostępny w sieci, jednak dla chcącego tak naprawdę nic trudnego. I tym filmem chciałbym zamknąć tę listę, jest króciutka tak naprawdę. E, oczywiście, jeżeli znacie jakieś fajne filmy, którymi warto byłoby się podzielić właśnie w tej tematyce, podzielcie się nimi w komentarzach, może akurat e, ja nie widziałem albo ktoś inny nie widział, e, więc fajnie by było taką bazę zbudować. Bo oczywiście o tej tematyce filmów jest masa. E, Jest Romper Stomper, jest Fanatyk, jest Braterstwo i naprawdę wiele z nich jest wartych uwagi. Podzielcie się swoimi recenzjami w komentarzu, może akurat wymienimy się jakimś fajnym filmem na wieczór. Tym bardziej, że zwykle zajmuje mi znacznie dłużej szukanie filmu niż samo go oglądanie. To jest taki trochę fail codzienny, wieczorny. Ale skoro już w temacie kultury krążymy, to na koniec ogłoszenia parafialne. Otóż nie wiem, czy ktokolwiek słyszał was o Zemście. Zemsta to jest taka kawiarnia e, działająca kolektywnie w Poznaniu, jest to poniekąd odnoga rozbratu, która promuje również czytelnictwo. No i działając oddolnie aktualnie e, szukają środków na remont kuchni i na uruchomienie e, jej ponownie, więc link do zbiórki, jeżeli jesteście zainteresowani, tam jest też wideo mówiące o tym, znajdziecie w opisie tego wideo. Oczywiście ludzie, którzy, którzy tam zajmują się tym, będą ogromnie wdzięczni e, za każdy datek. A jak jesteście z Poznania, to oczywiście tam kiedyś zapraszam.
Byłem, bardzo fajna miejscówka, polecam. I ludzie świetni, bardzo otwarci. Z racji tego, że ostatnio mnie upomniano, że zapomniałem o tym haśle, na sam koniec nienawidzę was wszystkich. Do zobaczenia.